Parkowanie dla niektórych sprawia ogromne trudności. Tak jak dla tego kierowcy na filmie, który wręcz można powiedzieć, że tańczy zamiast parkować. Jeden dobry manewr i by zaparkował. Jednakże stwierdził on, że już prędzej uda się przepchnąć samochód na miejsce parkingowe, ale po chwili wraca do dalszego tańca swoim samochodem. Prowadzący tego pojazdu ruszył do przodu zamiast do tyłu, co skończyło się uderzeniem w elewację budynku. Ten kierowca wyjechał ze swojego miejsca parkingowego, a inny samochód właśnie tam wjechał. Jak się okazuje, żółty samochód miał najwidoczniej pierwszeństwo, choć ciężko to określić. Nie daje on jednak za wygraną i postanawia odholować chamskiego delikwenta. Chociaż chamstwo w tej sytuacji, można powiedzieć, leży po obu stronach. Bo jak już tam wjechał, to nie miał prawa go odholować. Mistrzem cofania okazuje się ten kierowca, jadąc na wstecznym uderza w tył innego, zaparkowanego pojazdu. Można tutaj powiedzieć, że jego wypłata z konta też się trochę cofnie po tej stłuczce. Ta kobieta pomyliła chyba gaz z hamulcem i wciskając gaz na maksa, wjechała prosto w autora nagrania. Ta kobieta wlewa prawdopodobnie płyn chłodniczy do swojego samochodu, lecz mam podejrzenia, że mogła wlać coś innego. Może pomyliła to z jakimś napojem, a może to wina włączonego silnika, bo powinien być wyłączony, gdy coś dolewamy. No i po chwili jej samochód zaczyna kopcić jak lokomotywa. Nie wiem dlaczego, ale ten kierowca założył koła od karocy do swojego samochodu i znalazł się w rowie. Napiszcie w komentarzach, dlaczego według was założył on takie koła do samochodu? Zobaczcie, co zrobił ten kierowca. Zamontował koło motoroweru do ciężarówki. Chyba wszyscy wiemy, jak bardzo jest to głupie. Niewiarygodne jednak jest to, że mimo tego wyprzedza on inny samochód i jedzie, jakby nigdy nic się nie stało. Możliwe, że dla niego to normalka. No albo po prostu nie miał zapasowego koła. No cóż, pomysł kreatywny, ale raczej mało bezpieczny. Nie zdziwicie się chyba, jeśli powiem, że to nagranie pochodzi z Polski. Księciunio przechodzący przez drogę nie zauważył nadjeżdżającego tramwaju i ten musiał się zatrzymać. No ale jedno trzeba temu panu przyznać. Potrafi okazać szacunek za to, że tramwaj się zatrzymał specjalnie dla niego, choć powinno być odwrotnie. Starszy pan właśnie porywa się z motyką na słońce, jedzie drogą szybkiego ruchu wózkiem dla osób z niepełnosprawnością. Bardzo możliwe, że dojedzie do celu, jednakże nie powinien tak robić, bo co gdyby wózek odmówił posłuszeństwa i przestał działać, co na długim dystansie trasy jest bardzo możliwe. Zdecydowanie powinien lepiej poprosić kogoś bliskiego, aby podwiózł go z punktu A do punktu B. Ten kierowca prawie rozjechał jednego ważnego przechodnia na drodze. Nawet nie musiał go suszyć, bo sam niestety autor nagrania mu podpadł. Raczej obędzie się tylko na mandacie, bo nic poważnego się nie stało.
Nie rozumiem do końca tej sytuacji. Prawdopodobnie ten kierowca chce zaparkować, ale widać już, że mamy do czynienia z mistrzem parkowania. Inna osoba, która mu pomaga idealnie zaparkować, jak widać udziela chyba niezbyt dobrych rad, bo parkowanie się nie udaje. Bohater nagrania widział, jak opuszczają się rogatki. Wychodzi z samochodu i upewnia się, czy nie jedzie czasem pociąg. No, skoro rogatki zostały opuszczone, to wiadomo, że przejedzie. Natomiast on postanawia jednak ominąć rogatki i przejechać. I w ostatniej chwili niecierpliwiec jednak nie wjechał na tory i uciekł ze swojego samochodu. Nie rozumiem, dlaczego nie potrafił on po prostu poczekać. Mistrzem parkowania tego roku chyba chce zostać kobieta na tym nagraniu. Jeśli myślicie, że jesteście słabi w parkowaniu równoległym, to spokojnie. Ta kobieta po kilku próbach wymyśliła własny sposób, który ma zapewnić jej idealne zaparkowanie samochodu. Wychodzi z samochodu i zaczyna liczyć kroki, czy aby na pewno się zmieści i dobrze zaparkuje. Nie pamiętam takiej techniki na kursie prawa jazdy, ale no dobrze, zobaczmy, czy jej się uda. No i po wejściu do samochodu cofa. No i jak można było się domyślić, nic z tego nie wynikło. Kobieta ta powinna przejść ponownie kurs prawa jazdy. Jedyny plus jest taki, że dostarczyła nam ona zabawnej rozrywki. Ta akcja może was rozbawić. Kierowca jedzie z otwartymi drzwiami swojego małego dostawczaka. No i na razie nie dzieje się nic ciekawego, bo razem z autorem nagrania przejeżdżają przez skrzyżowanie, a sam kierowca przed nami nie jest świadom chyba otwartych drzwi swojego pojazdu. Jednakże tuż po przejechaniu skrzyżowania z dostawczaka wypadają nagle dwa kartony kartofli i nagle kierowca ten się orientuje, że coś jest nie tak. Zastanawia mnie tylko jedno. Jakim cudem nie usłyszał wiatru, który przy tej prędkości wlatywał przez otwarte drzwi samochodu? To dosyć nietypowe, bo w bagażniku tego samochodu siedzą cztery osoby. Przypomniała mi się jedna sytuacja, jak dwudziestopięcioletni kierowca przewoził też cztery osoby w bagażniku i otrzymał za to mandat w wysokości tysiąc dwieście złotych i cztery punkty karne. Ta akcja powoduje, że ręce opadają, kobieta na początku próbuje zaparkować swoim samochodem. Niestety nie jest to dla niej ani trochę proste. Ociera się o biały samochód, zapewne powodując jakieś wgniecenie albo usuwając lakier. Kobieta wychodzi z samochodu kilkukrotnie i ocenia sytuację, w jakiej się znajduje. Po chwili inny samochód chce sobie wjechać na parking. Jednak, no jak widzicie, trafił swój na swego. On chce wjechać, a ona mu uniemożliwia. Potem oboje sobie uniemożliwiają jakikolwiek manewr. Po chwili druga kobieta w niebieskim ubraniu próbuje pomagać tej dwójce. W końcu jednak oba samochody dochodzą do porozumienia i po kilku stopniowych obrotach udaje im się obrać ten właściwy kurs.
Bohaterka nagrania zostawia uszkodzony biały samochód i jedzie, jakby nic się nie stało. Odechciało już jej się z tych emocji parkowania. No cóż, naprawdę popis roku. To jedna z tych przyjemnych sytuacji drogowych, które aż miło komentować. Panowie stojący w dużej kałuży zachęcają kierowców do tego, aby ich ochlapali. Na początku nikt się nie decyduje, ale później jeden samochód za drugim ochlapuje tych ludzi. Zapewne dało to dużo satysfakcji dla kierowców, jak i bohaterów nagrania. To uczucie, kiedy jedziesz z kolegami do pracy i chcecie zaoszczędzić na paliwie. No cóż, w ich przypadku zaoszczędziliby naprawdę sporo. A jeden z bagażnika dodaje im także miłej muzyki podczas jazdy, grając na gitarze. Naprawdę absurdalna sytuacja. Ten pan musiał się nieźle zdziwić, gdy wracając z zakupów otwiera bagażnik, a z niego wyskakuje kura. Jak widzimy po jego reakcji, sam się chyba tego nie spodziewał, bo aż rozkłada ręce i pewnie myśli, skąd kura w moim bagażniku. Ten kierowca kupił nowy samochód i był ciekawy, jak działa asystent parkowania i właśnie to teraz przetestuje. Na początku parkowanie to wychodzi całkiem nieźle, ale jak możecie się domyślić, już przy końcu samochód uderzył w białego dostawczaka. No cóż, ta technologia wymaga jeszcze usprawnień.